No witam, witam w niedzielne południe, można powiedzieć. Jestem w Bielsku Białej i w dniu dzisiejszym zdobędę drugi szczyt z cyklu Korony Gór Polskich, Czupel. Ruszał będę spod kościoła w Straconce. Strasznie tu gwarno, ponieważ skończyła się msza, więc bardzo dużo ludzi wychodzi. Będę szedł żółtym szlakiem przez schronisko Rogacz. Żółty szlak skręca, moi drodzy, tutaj w ulicę Małej Straconki. Przez jakiś czas, o ile dobrze wiem, to kilometr albo półtorej, pójdziemy taką oto drogą. Spokojna cisza, bez zgiełku, bez gwaru, ponieważ odchodzimy od drogi głównej i udajemy się cały czas aż do momentu rozwidlenia szlaku. Musimy skręcić w ulicę Borsuczą, a na górkę jakieś półtorej godziny. Jak widzicie, cały czas ulicą Borsuczą, tym razem pod górkę. No i tutaj kończy się, moi drodzy, asfalt, a zaczyna się taka oto droga. Także w tym miejscu, jak się skończy ta droga asfaltowa, idziemy cały czas prosto. Przełęcz pod Łysą, jakieś godzina piętnaście minut na Magurkę. No i tu, moi drodzy, zaczyna się ostre podejście. Może nie jakieś bardzo strome, ale strome. Wiem, bo byłem tutaj w sierpniu. Także jak widzicie, jest coraz, coraz bardziej stromo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
No strome, strome to podejście. Nie da się ukryć. A tu, moi drodzy, mamy drogowskaz, który prowadzi nas do schroniska pod Rogaczem. I właśnie tam się udaje. Powiem wam, że naprawdę niezły, niezły wycisk. Stromo. Tak przez kilometr, może nawet więcej. Ale teraz będzie troszkę z górki. Tak dla odmiany. Rzeczywiście, jak widzicie, jest z górki.
Tylko trzeba uważać, bo jest bardzo dużo liści i nie zawsze widać kamienie. Drodzy, chatka pod rogaczem. Tak to się tutaj pięknie prezentuje. Ale jeszcze lepiej prezentują się, moi drodzy, widoczki. Szkoda, że drzewa troszkę zasłaniają. I w ogóle ten szczyt na wprost mnie z tą wieżyczką taką to jest Skrzyczne. Byłem tam na moim pierwszym filmiku z cyklu Korona Gór Polskich. Pod koniec odcinka dostaniecie od, do niego odnośnik. Szkoda, że troszeczkę drzewa zasłaniają, bo pokazałbym wam taką mgiełkę. Jesienną mgiełkę, która unosi się właśnie nad miastem. Według mnie to są Wilkowice. I ta mgiełka, moi drodzy, wynika z różnicy temperatur. Na chwilę obecną mamy jakieś trzynaście czternaście stopni. Jest słonecznie, więc odczuwalna może być nawet dużo, dużo większa, tym bardziej, że nie ma wiatru. A w nocy było trzy, dwa, a przy gruncie nawet może i przymrozki, bo ja musiałem drapać auto. I właśnie z tego to wynika, bo to powietrze potem paruje do góry i, i po prostu z tego tworzą się takie mgiełki. Sam bym nie wiedział, ale poprosiłem pewnych dobrych ludzi o pomoc i mi to wyjaśnili. Słuchajcie, gdyby wam się zdarzyło tak jak mi, że troszeczkę zboczycie ze szlaku, to nie martwcie się, broń Boże, nie wpadajcie w żadną panikę. Jakbyście poszli cały czas prosto właśnie od schroniska na Rogaczu, to dojdziecie właśnie tutaj do drogi asfaltowej i później cały czas pod górkę, wzdłuż tej drogi. Szliśmy na drogę asfaltową. No zielony szlak, myślę, jest dużo, dużo bardziej przyjazny turystom niż ten żółty, ale zielony szlak idzie. Słuchajcie, jak tak wam teraz przybliżę, to możecie zobaczyć Tatry. Moi drodzy, ciekawostka, trzysta metrów do chaty na Magurce. Wielu z was pomyślałoby, że to jest schronisko. No bo jak tu jest napisane, znajdują się tutaj kawa, herbata, piwo, lody, napoje, zapiekanki, ognisko, W C i można dojść po kamieniach. Ale co ciekawe, ta chata to nie jest schronisko na Magurce. Schronisko jest zupełnie gdzie indziej. Do schroniska idzie się drogą asfaltową.
Taka oto ważna ciekawostka i w schronisku właśnie znajduje się pieczątka do Korony Gór Polskich, a nie na chacie na Magurce. A do schroniska najlepiej udać się pod górkę obok posągu tego oto górala ze skrzypcami. A więc jestem, moi drodzy, na Magurce. Za chwilę pokażę wam widoki, jakie z tego miejsca się rozchodzą. No i ruszam później na czupel niebieskim szlakiem. A widoczki można podziwiać z tej oto platformy widokowej. Takie oto tutaj, moi drodzy, są widoki. No nic szczególnego, powiem szczerze. Nic szczególnego. Drugą część widoków właśnie z Magurki. Przy okazji warto zwrócić uwagę na to, że tu jest bardzo duży wybór szlaków, bo mamy aż trzy szlaki. Z lewej, środkowej i z prawej. Jeżeli chcemy udać się na czupel, musimy udać się niebieskim szlakiem, czyli tym pierwszy z lewej. No i moi drodzy, mamy kolejne rozwidlenie. Czupel prowadzi szlak niebieski. I jak widzicie, stajemy przed wyborem ponownie trzech szlaków. Lewo, środek i prawo. Jeżeli chcemy iść na czupel, no to tak jak powiedziałem, musimy iść szlakiem niebieskim, a więc tym środkowym. Żeby was nie podkusiło, żeby iść tędy, bo tam po prostu nie dojdziecie. Szlak środkowy. Płasko, płaściutko. No i myślę, że za jakieś piętnaście minut będę na miejscu. No i jestem na czuplu. Straszny gwar, strasznie dużo ludzi. Na pewno zdjęcie też sobie zrobię. Moi drodzy, jeżeli chodzi o widoki z czupla, no to tak jak mówiłem, tych widoków tutaj nie ma. Ten szczyt jest zalesiony. Jedyny plus to to, że należy do Korony Gór Polski. A tak poza tym to nic ciekawego. A więc teraz, moi drodzy, obowiązkowy rytuał. Musi być pieczątka. Pieczątka ta znajduje się w tej oto skrzyneczce. I moi drodzy, pieczątka przybita.
Jeszcze pokażę Wam to z bliska. Elegancko. Moi drodzy, słyszałem, że gdzieś na Czuplu jest ławeczka. Ławeczka z widokami. No to chodźmy jej teraz poszukać. A nie, słuchajcie, czekajcie, czekajcie, zaraz, zaraz. Coś mi się teraz przypomniało. I może mało osób wie, że w Beskidach mamy przynajmniej dwa szczyty o nazwie Czupel. Czupel Wiślański i Czupel Wilkowicki lub po prostu Czupel, na którym obecnie się znajduję. I ta ławeczka, o której wam wcześniej wspominałem, znajduje się na Czuplu Wiślańskim. Także nie tutaj. Tutaj jej nie znajdziecie. Dlatego mówię, jeśli chodzi o widoki z tego czupla, no to nic ciekawego. Teraz wracam w kierunku Magurki i udaję się tą samą trasą. Ja teraz idę obczaić jeszcze jedno miejsce. A mianowicie słyszałem, że tu gdzieś znajduje się jaskinia Wieczna Dziura. No zobaczmy. Obczajmy to. Słuchajcie, nie miałem jej w planie, ale ponieważ pewna pani mi poleciła tą jaskinię, zdam się na rekomendację pani. Może będzie lepsza niż widoki w dniu dzisiejszym. I widoki z czupla. Bo to był naprawdę najsłabszy element tej wycieczki. No i słuchajcie, mamy jaskinię. Jaskinia Wieczna Dziura. Idę obczaić, co się tam ciekawego znajduje. Bez małaś warto. Słuchajcie, niestety nie udało mi się tam wejść z racji tego, że nie miałem odpowiedniego sprzętu. A latarka w telefonie niestety, niestety jest za słaba. Nie chciałem sobie zrobić krzywdy. Nie ma co robić czegoś na siłę. A więc tak, jeżeli chcecie się dostać do tej jaskini, musicie iść czarnym szlakiem w kierunku skały Czarownic. Tej jaskini nie ma tutaj wyszczególnionej. I szczerze mówiąc, temu się nie dziwię. Sam nie chciałem tam wejść, nie chciałem, żeby mnie jakieś skały przysypały. I udajecie się tym razem w prawą stronę, moi drodzy. Pierwszy szlak po prawej.
Tak jak na czupel szło się prosto, tak do jaskini się idzie w prawo, a w lewo ślepy zaułek. Musicie obserwować drzewa i przy pierwszym możliwym skręcie w lewo skręcacie w lewo. Właśnie w tą stronę. Idziecie prosto i cały czas musicie patrzeć w prawą stronę, bo ta jaskinia będzie po prawej stronie. Ponownie, moi drodzy, na Magurce. I teraz czas coś dobrego wszamać, a przede wszystkim moim marzeniem napić się herbaty, najlepiej takiej z malinami rozgrzewającej. A w schronisku pieczątki znajdują się tuż przed wejściem do restauracji. Słuchajcie, ja już jestem po obiadku, wypiłem herbatę. Udaję się teraz do Straconki.
Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But
Ja już jestem na dole, co zresztą widać, i teraz już będę musiał iść wzdłuż jezdni niestety. Ale jakby ktoś z Państwa chciał iść zielonym szlakiem, to prowadzi on wzdłuż jezdni i idzie pod górkę tutaj w tym miejscu przy ulicy Górskiej dwieście dwadzieścia dwa, przy dziale gospodarki wodą Aqua S A. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną. Tutaj macie odnośnik do mojego filmu z Skrzycznego. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.